Stawki tzw. kilometrówek obowiązują od 14 lat. Poseł Wiesław Szczepański z Lewicy napisał interpelację w sprawie możliwości ich podwyższenia. Ministerstwo Infrastruktury odpowiada. Trwają analizy.
Kilka tygodni temu złożyłem interpelację na temat podniesienia stawki ryczałtu za używanie samochodu. Jak wiemy, bardzo wielu z nas, będąc pracownikami przedsiębiorstw, pracując w różnych firmach, używa swoich prywatnych samochodów do celów służbowych. Chciałem przypomnieć, że ta stawka dla większej pojemności samochodu powyżej 900 cm3 to jest 0,8358 zł za jeden przejechany kilometr. No ale być może mało kto wie, że ta stawka obowiązuje od roku 2007, czyli dzisiaj już 14 lat. W tym czasie, jak dobrze można liczyć, o 400% wzrosło najniższe wynagrodzenie, nie mówiąc o cenie samochodów, cenie paliwa czy cenie napraw i usług. W związku z tym zwróciłem się do ministra transportu z zapytaniem, jaka jest możliwość podniesienia tej stawki. W odpowiedzi, którą otrzymałem kilka dni temu, wynika, że ministerstwo dostaje takich sygnałów bardzo dużo. W tej chwili pracuje nad możliwością ewentualnej zmiany, ale zanim to dokona, chcę zwrócić się do Ministerstwa Finansów z zapytaniem, jaka jest analiza ewentualnej zmiany tego rozporządzenia, bo wiadomo, że to będą olbrzymie koszty dla firm. Ja mówię dla małych nie, ale patrząc przykładowo na Pocztę Polską, gdzie 12 tysięcy listonoszy używa swoich samochodów do około 10, 12, 12 powiedzmy, czasami sporadycznie. Używa samochodów, motocykli, tak, motorowerów do celów służbowych, rozwożąc po terenach wiejskich listy, no to są to olbrzymie koszty dla tego przedsiębiorstwa. W związku z tym w tej chwili szacowane są skutki finansowe. Jeśli ministerstwo uzna, że jest to po prostu możliwe, no to wtedy to rozporządzenie uległoby zmianie.